Siemanko widzowie, w tym odcinku jestem pierwszy na świecie w Brawl Stars. Max, to ja. Widzowie, tak dobrze sobie radzę. Ja nie wiem, jak ja to robię. Widzowie, patrzcie. Tyle puszek. Jeśli byście chcieli w Brawl Starsie tyle mieć, to zostawcie łapkę pod tym filmem i dajcie mi subskrypcję na moim kanale i otworzymy sobie jedną skrzyneczkę. Na pewno nic nie wypadnie. Mam wszystkich zadymiarzy, ale jest za to ten Star Power. Lepiej trafiać coś. Może być Star Power albo gadżet. Ostatnia skrzyneczka, no i nie ma. No i cześć!